Witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś chciałem Wam przedstawić ciekawą spółkę na polskim parkiecie. Apator brzmi poważnie, ale w skrócie to polska firma, która od lat ogarnia temat liczników, wodomierzy i systemów pomiarowych. Jak coś płynie, leci albo się zużywa, Apator na pewno to policzy. Historia spółki sięga aż 1949 roku, kiedy w Toruniu powstały pierwsze zakłady. A dziś to potężna grupa kapitałowa, która rozdaje karty na rynku energetycznym, wodnym oraz gazowym. Mają w ofercie naprawdę wszystko. Od liczników prądu, przez ciepłomierze, aż po zaawansowane systemy do zdalnego odczytu. Co więcej, Apator nie tylko działa w Polsce, ale jest jednym z czołowych graczy w Europie. Grupa składa się m.in. z Apator Metrix, czyli mistrzowie od gazomierzy, oraz Apator Powgaz, specjaliści od wodomierzy. Ich sprzęt można znaleźć wszędzie tam, gdzie trzeba coś liczyć oraz ile energii idzie na światło, ile wody leci z kranu oraz ile gazu idzie na smażenie schabowego. A jak to wygląda od strony giełdy? Apator jest notowany na warszawskim GPW i znajduje się w indeksie SWIG 80. Firma nie zwalnia tempa, inwestuje w nowe technologie, rozwija innowacje i szuka sposobów na jeszcze lepszą rentowność. Innymi słowy, nie śpią, tylko działają, żeby przyszłość była jeszcze bardziej smart. Czy to firma warta uwagi inwestorów? Jak zawsze warto zerknąć na fundamenty, przeanalizować liczby i podjąć własną decyzję. Ale jedno jest pewne. Apator nie jest tu od wczoraj i raczej nigdzie się nie wybiera.
Każdy materiał opublikowany na tym kanale jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią i nie jest to porada inwestycyjna.
Apator nie zwalnia tempa i szykuje sporo ciekawych rzeczy na kolejne lata. Będzie więcej inwestycji, nowoczesnych technologii i ambitnych celów finansowych. No to lecimy. Strategia inwestycyjna? Już w obecnym roku Apator planuje przeznaczyć na inwestycje około 60, może 70 milionów złotych, co stanowi od 5 do 7% rocznych przychodów. Największy nacisk kładą na automatyzację, nowe technologie i rozwój produktów takich jak wodomierze ultradźwiękowe. Firma również celuje w 1 400 000 000 złotych przychodów w 2025 roku, a skonsolidowane EBITDA ma sięgać 200 milionów złotych. W planach także rozwój w obszarach magazynów energii, stacji ładowania EV i rozwiązań Grid Edge. Prognozowany wzrost przychodów ma sięgać od 10 do 12% rocznie do 2028 roku. Mikroenergetyka i efektywność energetyczna mają tu kluczową rolę. No i nie zapominajmy o dywidendzie. Firma ma dalej kontynuować wypłatę dywidendy oraz systematycznie ją zwiększać.
A teraz porozmawiajmy o głównych kierunkach inwestycji Apatora. Większość nakładów pójdzie na modernizację infrastruktury i rozwój nowych produktów opartych również na AI. Automatyzacja ma poprawić efektywność i przyspieszyć produkcję. Firma również stawia na magazyny energii i ładowarki do aut elektrycznych, a to kolejny obszar, w którym mocno inwestują. Apator również chce, aby energia elektryczna stanowiła ponad 50% ich przychodów do 2028 roku. Woda i ciepło 34%, a gaz 15%. Długoterminowo naprawdę wygląda to solidnie, ale jak zawsze warto obserwować, czy plany pokrywają się z rzeczywistością.
A jeśli jeszcze nie widziałeś moich wcześniejszych analiz, to właśnie teraz masz okazję to nadrobić. Kliknij w link i sprawdź, co tam nagrałem ostatnio. Może akurat coś Ci się przyda.
A teraz spójrzmy na wyniki finansowe. Nie ma co się za bardzo rozgadywać. Przychody ze sprzedaży rosną nieprzerwanie od ponad 10 lat. To pokazuje, że Apator cały czas rozwija swój biznes, nawet jeśli po drodze pojawiają się trudniejsze momenty. Problemem były zyski ze sprzedaży, które w 2021 roku mocno tąpnęły i przez 2 lata utrzymywały się na niskim poziomie, ale w ubiegłym roku przyniosły potężne odbicie. Zyski praktycznie się podwoiły w porównaniu z 2023 rokiem. Zysk operacyjny, czyli EBIT, po słabszych latach w 2021 i 2023 roku, EBIT w końcu wrócił do konkretnych poziomów. Wzrost o ponad 110% z 40 milionów do 84 w 2024 roku to sygnał, że firma odbudowuje swoją rentowność i wraca do formy. Jeśli spojrzymy szerzej, to widać, że Apator przez ostatnią dekadę poruszał się bardziej w trendzie bocznym. Raz w górę, raz w dół. W 2014 roku EBIT wynosił ponad 100 milionów złotych i przez kilka lat oscylował w tym przedziale, aż do spadku w 2021 roku do 31 milionów. Teraz widać odbicie i pytanie, czy wracamy na stałe do wyższych poziomów, czy to tylko chwilowe odbicie? Spójrzmy teraz, jak wyglądają zyski netto. Jeśli poprzednie 2 lata były chude, to 2024 rok można nazwać powrotem do tłustych lat. Zyski netto skoczyły z 8 milionów aż do 71. To pokazuje, że firma nie tylko odbudowuje swoją operacyjną sprawność, ale też poprawia finalną rentowność. Teraz spójrzmy na sam dół. Dla mnie najważniejszym wskaźnikiem jest EBITDA, bo to ona najlepiej pokazuje realną kondycję firmy, bez wpływu księgowych sztuczek czy jednorazowych zdarzeń. Tutaj widać wyraźnie odwrócenie trendu i solidny wynik za poprzedni rok. Jeśli Apator utrzyma ten kierunek i dalej będzie poprawiał wyniki, to może oznaczać stabilny rozwój i większe zaufanie inwestorów. A teraz pytanie, dlaczego wyniki w latach 2020-2023 były takie słabe? Słabe wyniki ze sprzedaży spółki w tamtych latach można wyjaśnić kilkoma czynnikami. Po pierwsze, wysoka inflacja, i wzrost kosztów. W tym okresie branża energetyczna i produkcyjna doświadczała gwałtownych wzrostów kosztów. Ceny surowców, energii i transportu rosły szybciej niż ceny produktów, co negatywnie wpłynęło na marżę. Kolejnym z punktów zaznaczyłbym zakłócenia w łańcuchach dostaw, ponieważ pandemia oraz wojna na Ukrainie zakłóciły dostawy komponentów, co ograniczyło produkcję i wpłynęło na sprzedaż. Apator, podobnie jak inne firmy przemysłowe, musiał radzić sobie z podobnymi problemami logistycznymi i brakami na rynku. Trzecim punktem są przede wszystkim zmiany regulacyjne i polityka energetyczna. Unijne regulacje oraz zmiany na rynku energii wpłynęły na popyt na produkty Apatora, szczególnie w segmencie gazu. Czwartym punktem są zdarzenia jednorazowe. W 2022 roku Apator musiał dokonać odpisu na prace rozwojowe w spółce zależnej GWI, co dodatkowo obciążyło wyniki finansowe. Piątą i jedną z ważniejszych rzeczy moim zdaniem była niestabilność kursu walut. Apator eksportuje swoje produkty, dlatego zmiany kursów walut mogły wpłynąć negatywnie na wyniki finansowe, zwłaszcza w okresie dużej zmienności na rynku. Pamiętacie ten czas, kiedy dolar był po 5 zł, tak samo jak euro, nie mówiąc tu o innych walutach. A teraz spójrzmy, jak wygląda bilans firmy. Od dekady Apator utrzymuje aktywa na poziomie około 500 milionów złotych, a aktywa obrotowe w okolicy 450 milionów. Oczywiście zdarzają się lekkie wahania, ale generalnie firma nie traci wartości. Trzyma się stabilnie na poziomie około 1 miliarda aktywów i pasywów. A co to oznacza? To dobry znak, bo rosnące aktywa to sygnał, że firma inwestuje i rozwija swoją działalność, a nie tylko utrzymuje się na powierzchni. Zadłużenie jest zdrowe, Apator nie przesadza z długami, co jest bardzo pozytywnym sygnałem. Obecnie zobowiązania krótkoterminowe stanowią 68 milionów złotych, a zobowiązania długoterminowe 305 milionów złotych. To oznacza, że firma nie jest nadmiernie zadłużona i ma wystarczające aktywa, by bez problemu obsługiwać swoje zobowiązania. W czasie wysokich stóp procentowych i niepewności rynkowej to ogromny atut. Ok, a teraz spójrzmy na kluczowe wskaźniki finansowe. Na pierwszy ogień leci cena do zysku na poziomie 8,6. Taki poziom sugeruje, że akcje Apatora są relatywnie tanie. Dla porównania mocno rosnące spółki mają cenę do zysku powyżej 30, czasami 40. Oczywiście niska wycena może oznaczać, że rynek nie wierzy w spekulacyjne wzrosty, a może też oznaczać okazję inwestycyjną, o ile firma utrzyma dobrą rentowność. Kolejnym wskaźnikiem jest cena do wartości księgowej na poziomie 1,04. Mówiąc prościej, akcje Apatora są wycenione mniej więcej na poziomie wartości jego aktywów. Nie jest może super tanio jak w przypadku firm w kryzysie, ale drogo też nie jest jak w przypadku hype'owych spółek. Moim zdaniem cena do wartości księgowej jest relatywnie na dobrym poziomie.
Kolejnym z ważnych wskaźnikiem jest marża netto. Marża netto na poziomie niecałych 6% nie powala na kolana, ale też nie ma tragedii. Firmy przemysłowe często operują na niższych marżach niż spółki typu IT, bo mają większe koszty operacyjne. Mimo to ważne jest, żeby te marże były stabilne i nie spadały poniżej opłacalnego poziomu. Kolejny wskaźnik ROE na poziomie 12,1%, czyli stopa zwrotu z kapitału własnego. Ten wskaźnik pokazuje, jak efektywnie firma wykorzystuje pieniądze akcjonariuszy. Wynik powyżej 10% oznacza, że Apator nie marnuje kasy, co jest dobrym sygnałem dla inwestorów. Kolejnym wskaźnikiem jest ROA na poziomie niecałych 7,5%. Pokazuje, jak skutecznie firma wykorzystuje to, co posiada. Firma nie jest może liderem w branży, ale działa sensownie i efektywnie. Kolejny ze wskaźników jest ROIC na poziomie 11,6%. Ten wskaźnik mówi nam, czy firma dobrze gospodaruje zarówno własnym kapitałem, jak i długiem. Wynik powyżej 10 to dobry sygnał, że Apator umie zarządzać pieniędzmi i nie wyrzuca ich w błoto. A teraz coś, co interesuje wielu inwestorów, czyli dywidenda. Stopa dywidendy na poziomie 1,7%. Firma wypłaca dywidendę, ale raczej jest to miły bonus niż główna zachęta do inwestycji. Są spółki, które wypłacają 5, 8, czasami 9% dywidendy rocznie, więc Apator pod tym kątem nie robi furory. Współczynnik wypłaty dywidendy na poziomie niecałych 14% oznacza, że większość zysków firma zatrzymuje na rozwój. Dla tych, którzy szukają stałego, wysokiego dochodu z dywidendy, może być to na minus, ale dla tych, którzy wolą spółkę, która rośnie i reinwestuje zyski, to zdecydowanie pozytywny plus. Możemy zadać sobie pytanie, czy Apator to typowy arystokrata dywidendy? No nie do końca. Wypłaca ją regularnie, ale nie zwiększa jej w zawrotnym tempie, tak jak to robią amerykańscy arystokraci. No i ostatnim ze wskaźników jest dług do kapitału własnego na poziomie 0,64. Oznacza, że firma nie tonie w długach, a to bardzo ważne w dzisiejszych czasach, ponieważ gdy rosną stopy procentowe, mocno to uderza w firmy z nadmiernym zadłużeniem. Apator korzysta z kredytów do rozwoju, co nie jest złe, dopóki robi to rozsądnie. Wskaźnik na tym poziomie oznacza, że firma spokojnie kontroluje swoje zobowiązania i nie ma ryzyka, że nagle wpadnie w kłopoty finansowe. Jakie są wnioski z tych wszystkich wskaźników? Moim zdaniem Apator jest wyceniony dość atrakcyjnie, ale nie jest to spółka typu growth z ogromnym potencjałem wzrostu sięgających kilkunastu xów w przeciągu roku, a raczej stabilny wzrost o kilkanaście lub kilkadziesiąt procent w skali roku. Rentowność jest ok, Apator jest wyceniony dość atrakcyjnie, dywidenda jest wypłacana, ale nie jest to typowa maszynka do gotówki dla inwestorów szukających pasywnego dochodu, ponieważ 1,5% nie robi szału. Zadłużenie ma rozsądne, moim zdaniem może to być ciekawa opcja dla osób szukających stabilnej, dobrze zarządzanej spółki, która nie kosztuje fortuny i ma perspektywy na przyszłość. Ok, a więc przechodzimy do analizy technicznej. Na obecnym wykresie możemy zauważyć, jak kształtowała się cena Apatora na przestrzeni ostatnich, choć niecałych 30 lat. Widać, że spółka od 2015 roku jest w tendencji spadkowej i od szczytu do dołka cena spadła, aż o około 75%. Co ciekawe, podobny procent cena obsunęła się w poprzedniej korekcie w latach 2007-2009, ale tamta korekta była zdecydowanie krótsza. Przyglądając się wykresowi w ujęciu tygodniowym, zauważyłem kilka interesujących korelacji pomiędzy wskaźnikami technicznymi. Na pierwszy ogień idzie RSI. Za każdym razem, gdy wskaźnik RSI spadał w okolice 17, następowało silne wyprzedanie akcji i osiągaliśmy lokalny dołek cenowy. Zaznaczyłem te momenty pomarańczowymi strzałkami. Kolejny MACD. Gdy linie wskaźnika MACD schodziły do poziomu minus 1,6, cena akcji również osiągała lokalny dołek. Te momenty zostały oznaczone zielonymi strzałkami. Na kolejny ogień poszedł Full Stochastic. Wskaźnik ten, schodząc poniżej poziomu 3, również sygnalizował, że cena znajduje się w strefie wyprzedania. Te miejsca zaznaczyłem białymi strzałkami. Co jest kluczowe? Patrząc na ostatnie trzy duże korekty, błękitnymi liniami zaznaczyłem kluczowe miejsca, gdzie wszystkie trzy wskaźniki mniej więcej pokrywały się w okolicach dołka cenowego. Choć nie zawsze co do dnia, ale dają one solidne przybliżenie w perspektywie tygodniowej. Jeżeli historia miałaby się powtórzyć, to lokalny dołek został osiągnięty w maju 2022 roku, a cena powinna rosnąć. Wzrosty wspierają również solidne fundamenty spółki, niska wycena oraz atrakcyjny stosunek ryzyka do potencjalnego risk-reward ratio. Ok, na kolejnym wykresie zaznaczyłem białe linie trendu. Wyraźnie widać, że cena wymyka się z trendu spadkowego oraz znajduje się powyżej niej, osiągając coraz wyższe szczyty, a dołki są na coraz wyższych poziomach. Jeśli faktycznie osiągnęliśmy dno, możemy założyć początek nowego trendu wzrostowego. Patrząc na reakcję ceny na wskaźnik Fibonacciego, również możemy zauważyć mocne oznaczenie linii wsparcia i oporu na poziomie 0,5, oznaczone zielonymi liniami. 14 i 25 zł mają silne wsparcie i opór, gdzie cena historycznie miała trudność z przebiciem. Natomiast żółtą linią zaznaczyłem szczyt z 2007 roku na poziomie 27 zł, który stanowi kluczowy poziom oporu. Był testowany kilkukrotnie w latach 2007, 2008 oraz 16-17. Jeśli cena przekroczy 27 zł, utrzyma się powyżej tego poziomu, istnieje duża szansa na szybszy ruch w górę w okolicy 40 zł. Jeśli hossa na Apatorze się rozwinie, to dwa kluczowe poziomy Fibonacciego mogą stać się punktami docelowymi, ponieważ cena zawsze reagowała na te poziomy. Fibo na poziomie 1,272, około 67 zł, zaznaczone przerywanymi białymi liniami, oraz Fibo na poziomie 1,414, czyli okolice 80 zł, zaznaczone czerwoną linią. Czemu to ważne?
Zaznaczyłem białymi kółkami miejsca, gdzie cena historycznie reagowała na tych poziomach, a duzi inwestorzy, widząc ich znaczenie, mogą wcześniej realizować zyski. Poziom 1,272, czyli okolice 67 zł, moim zdaniem będą kluczowe, ponieważ już w 2013 roku cena miała tam trudność z przebiciem i przez 2 lata oscylowała wokół tego poziomu. Z kolei poziom 1,414 to niemal szczyt z 2015 roku, którego cena nie dała rady przebić linii oporu z Fibo. I teraz zadajmy sobie najważniejsze pytanie. Czy mamy już pewne odwrócenie trendu? Nie ma gwarancji, że trend spadkowy zakończy się definitywnie. Nikt nie może przewidzieć przyszłości, ale mądry inwestor lokuje kapitał tam, gdzie potencjał zysku przewyższa ryzyko. Ogólnie spójrzmy, co może przemawiać za dalszymi wzrostami. Moim zdaniem rosnące przychody i dobre wskaźniki finansowe, niska wycena spółki, stały rozwój Apatora i jego pozycja na rynku. A co przemawia za spadkami? Moim zdaniem nieprzewidziany kryzys, załamanie przychodów lub pogorszenie wyników finansowych, czy wojna w Polsce lub inny czarny łabędź. Jeżeli ja miałbym teraz inwestować w tę spółkę, to zawsze układam jakiś plan, jakbym rozegrał potencjalne wzrosty ceny. Mój plan wyjścia z inwestycji byłby, gdy cena osiągnęłaby poziom 65, może okolice 67 zł. Prawdopodobnie zacząłbym realizować zyski, ponieważ poziom 67 zł stanowiłby kluczowy poziom z oporu Fibonacciego. Z kolei poziom 70 zł to psychologiczna bariera. Inwestorzy często sprzedają akcje na okrągłych wartościach. W poprzedniej hossie poziom 1,414 z Fibo nie został przebity, więc duzi gracze mogą ponownie zabezpieczyć swoje zyski wcześniej i cena ponownie nie dojdzie do tego poziomu, które obecnie stanowi poziom 80 zł. Dodatkowo 80 zł to również, tak jak wcześniej wspominałem, dwa poziomy oporu. Po pierwsze, jeden wynikający z Fibo, drugi okrągła liczba 80 zł, więc tym bardziej ludzie, jeśli by cena przebiła 70 zł, zaczęliby realizować zyski wcześniej i podejrzewam, że nawet nie znaleźlibyśmy się w pobliżu 80, może 75. No ale kto wie, może nie mam racji i cena może w kilka tygodni czy miesięcy poprzebijać tę linię oporu i znaleźć się na dużo wyższych wartościach. No ale uważam, że mądry inwestor nie czekałby na magiczne 100 zł za akcję, tylko wolałby realizować zyski wcześniej. Ale to nic. Wracając do wykresu, biorąc to wszystko do kupy, jeżeli hossa na Apatorze faktycznie się rozkręci, to można będzie spokojnie ugrać sensowny wynik. Ale oczywiście, żebyście mnie dobrze zrozumieli, to, że pokazałem określone poziomy oraz te zależności, nie oznacza, że na 100% cena do nich dojdzie oraz jeżeli miałbym akcję, nie oznacza, że trzymałbym się tych poziomów na 100%, ponieważ w każdej inwestycji, w którą wchodzę, tworzę plan i jestem aktywnie zaangażowany. Śledzę realizację strategii spółki, jej inwestycje oraz wyniki finansowe oraz inne czynniki, które mogą wpłynąć na przyszłość firmy. Jeżeli więc nagle pojawi się jakiś duży kryzys, załamanie przychodów lub inny negatywny sygnał, to nie będę czekać do określonych poziomów. Po prostu wyszedłbym wcześniej, zabezpieczając swój wkład.
Przyjrzyjmy się teraz konkurencji Apatora na rynku krajowym. Apator działa w sektorze technologii pomiarowych i automatyki przemysłowej, a konkurencja zarówno w Polsce, jak i na rynkach międzynarodowych jest spora. Przyjrzyjmy się w takim razie, z kim rywalizuje spółka i jak wygląda jej strategia na przyszłość. Głównymi konkurentami w Polsce jest firma Appliance S.A., która specjalizuje się w produktach urządzeń pomiarowych, takich jak liczniki energii elektrycznej i ciepła. Jest jedną z głównych konkurencji Apatora na rynku polskim. Sonel S.A., produkcja liczników energii elektrycznej i ciepła, a także urządzeń do pomiaru innych mediów. Jest uznawana za jednego z trzech największych podmiotów w branży w Polsce. Team S.A., choć nie jest to bezpośredni konkurent w segmencie urządzeń pomiarowych, jest notowana jako spółka z branży, co może wskazywać na potencjalną konkurencję w innych obszarach. A teraz jak kształtuje się wpływ konkurencji na cenę Apatora? Silna rywalizacja wymusza obniżenie cen, co niekorzystnie wpływa na marże. Firmy, aby się wyróżniać, muszą inwestować w jakość i innowacje. Co więcej, Apator posiada certyfikaty ISO 9001 i ISO 14001, które pomagają mu utrzymać pozycję lidera w branży. A jak Apator radzi sobie z konkurencją na rynku międzynarodowym? Apator działa w branży, gdzie rywalizuje z dużymi międzynarodowymi graczami, a zwłaszcza w segmencie aparatury łączeniowej. Giganci rynku mają większe budżety na badania i marketing, co może stanowić wyzwania dla mniejszych firm. Nie jest tajemnicą, że firmy z Azji oferują tańsze rozwiązania, a ich jakość w ostatnich latach mocno wzrosła. To sprawia, że europejscy producenci muszą szukać przewag konkurencyjnych poza samą ceną. Europejskie firmy muszą spełniać rygorystyczne normy, podczas gdy producenci spoza Unii Europejskiej mogą łatwiej wchodzić na rynek. Brak jednolitych standardów w zakresie zabezpieczeń systemów pomiarowych może działać na korzyść azjatyckiej konkurencji. Apator nie konkuruje wyłącznie ceną, a stawia na innowacyjność. Inteligentne liczniki energii i wody to rozwiązania, które idealnie wpisują się w unijne regulacje i rosnące zapotrzebowanie na nowoczesne zarządzanie energią. Apator mocno rozwija sprzedaż w Niemczech, Belgii, Czechach, Rumunii, Hiszpanii, Holandii i Wielkiej Brytanii. To rynki o wysokich wymaganiach technologicznych, ale też dużym potencjałem wzrostu. W 2024 roku firma rozszerzyła działalność na Grecję, Włochy i Ukrainę, co pokazuje, że mimo trudności Apator aktywnie walczy o nowe kontrakty i nie ogranicza się wyłącznie do Europy Zachodniej. Ogólnie w dobie globalnych problemów logistycznych i napięć handlowych europejscy klienci coraz częściej szukają stabilnych dostawców z regionu. Apator ma tu przewagę nad chińską konkurencją, nie musi polegać na długich, ryzykownych łańcuchach dostaw. Dla wielu firm jest to kluczowe, ponieważ mogą otrzymać sprzęt szybciej i bez ryzyka zakłóceń. Należy również wspomnieć, jaką Apator ma strategię konkurencyjną. Przede wszystkim na pierwszy ogień idzie innowacje technologiczne. Apator skupia się na inteligentnych licznikach i rozwiązań cyfrowych, korzystając ze wsparcia unijnych funduszy z transformacji cyfrowej. Na drugim miejscu umieściłbym zintegrowane rozwiązania. Firma rozwija ofertę kompleksowych systemów pomiarowych, Dostarcza realną wartość klientom. Na trzecim miejscu umieściłbym bezpieczeństwo dostaw. Dzięki stabilnej i silnej pozycji w Europie Apator korzysta na rosnącym znaczeniu stabilności łańcuchów dostaw, co daje mu przewagę nad azjatyckimi producentami. Kolejnym z ważnych punktów jest wykorzystanie potencjału rynkowego. Apator stawia na produkcję kontraktową, aby zdobywać nowych klientów oraz rynki. Kolejną strategią Apatora jest wzrost poprzez rozwój organiczny i przejęcia. Firma koncentruje się nad własnym rozwojem, ale nie wyklucza przejęć, które mogą wzmocnić jej pozycję. Transformacja cyfrowa i OZE. Spółka odważnie wchodzi w rynek energetyki odnawialnej i społeczności energetycznych, co może być kluczowe dla przyszłego wzrostu. Kolejnym punktem są wysokie kompetencje inżynierskie. Apator bazuje na zaawansowanych rozwiązaniach technicznych, co pozwala mu oferować wysokiej jakości produkty dla sektora utilities. Kolejnym z ważnych punktów jest polityka dywidendowa. Firma planuje wypłacać dywidendę, ale nie wyższą niż 75% zysku netto, co sugeruje zrównoważone podejście do finansów. No i ostatni z punktów – współpraca. Apator analizuje możliwości fuzji i przejęć, aby uzupełnić swoją ofertę i zwiększyć skalę działalności. A teraz porozmawiajmy o zaletach inwestowania w Apatora. Apator jest jednym z głównych graczy w segmencie inteligentnych liczników, co zapewnia mu stabilną pozycję lidera w Polsce. Kolejną z zalet jest regularna wypłata dywidendy. Dla inwestorów szukających stałego dochodu jest to ogromna zaleta. Apator również inwestuje w nowe technologie. Firma ma również silną obecność na rynkach zagranicznych, eksportując produkty do ponad 60 krajów, co daje firmie duży potencjał wzrostu i dywersyfikację geograficzną. Kolejnym z zalet jest zrównoważony rozwój. Spółka przestrzega wszystkich standardów etycznych i inwestuje w ekologiczne technologie, co może przyciągnąć inwestorów skoncentrowanych na ESG. Kolejną zaletą jest szeroka oferta produktów, od liczników energetycznych po gazomierze. Szeroki asortyment Apatora zmniejsza ryzyko związane z zależnością od jednego segmentu. Kolejną zaletą jest silne zaplecze badawczo-rozwojowe. Apator dysponuje własnymi zespołami inżynierów, co pozwala mu na rozwój nowoczesnych i dostosowanych do potrzeb rozwiązań, co przekłada się na wprowadzenie nowoczesnych i inteligentnych liczników. Planowane zwiększenie przychodów w segmentach energii elektrycznej, wody i ciepła może przyczynić się do wzrostu wartości spółki. No i z ostatnią z zalet uważam, że jest bezpieczeństwo łańcuchów dostaw. W Europie coraz większy nacisk kładzie się na lokalne i stabilne dostawy, co może działać na korzyść Apatora w porównaniu do azjatyckich konkurentów. Należy też również wspomnieć o wadach, jakie istnieją w Apatorze. Przede wszystkim największą z wad jest silna konkurencja. Spółka rywalizuje zarówno z globalnymi koncernami, jak i tańszymi producentami z Chin, co może prowadzić do presji na marże i ograniczenia udziałów w rynku. Kolejną z wad jest wrażliwość segmentu gazowego. Mimo dywersyfikacji segment gazowy nadal odgrywa istotną rolę w działalności Apatora, co czyni go podatnym na zmiany w polityce energetycznej Unii Europejskiej oraz wahaniu cen.
Kolejną z wad uważam, że są regulacje i ryzyko prawne. Branża energetyczna podlega ścisłym regulacjom, a zmiany przepisów mogą wpłynąć na popyt na produkty Apatora. Kolejną z wad, którą widzę, są przede wszystkim rosnące koszty działalności. Wzrost kosztów pracy, surowców i energii może negatywnie wpłynąć na rentowność operacyjną. Kolejną z wad uważam, że są presja na obniżenie cen. Zacięta konkurencja powoduje spadek cen na rynku, co może ograniczyć potencjał zysków Apatora. Apator to nie jest zwykła spółka na polskim rynku, to coś więcej. Od 25 lat nieprzerwanie wypłaca dywidendę i ma zamiar kontynuować tę politykę. Dzięki temu można nazwać ją polskim arystokratą dywidendy, choć do amerykańskich gigantów jeszcze jej dużo brakuje. Przede wszystkim nie spełnia wymogów corocznego wzrostu dywidendy oraz surowych kryteriów. Mimo to Apator znalazł się w moim materiale nie bez powodu. To solidna spółka dywidendowa, która może być dobrym wyborem do budowania portfela z pasywnym dochodem. Wielu dużych firm zauważyło, jak przyciągające dla inwestorów jest regularne i nieprzerwane wypłacanie dywidendy. To nie jest tylko zachęta do inwestowania dla indywidualnych inwestorów, ale także dla dużych graczy i funduszy szukających stabilnych aktywów. Apator to kluczowy gracz na rynku aparatury łączeniowej i systemów pomiarowych w Europie. Stale rozwija swoje produkty, aby sprostać rosnącej konkurencji, zwłaszcza ze strony producentów z Azji. Mimo wyzwań takich jak presja cenowa czy ryzyko kursowe, spółka utrzymuje silną pozycję dzięki koncentracji na jakości i bezpieczeństwie dostaw. Jeśli Apator postawi na rozwój sztucznej inteligencji, może zapewnić sobie dodatkową przewagę konkurencyjną. Wyobraźcie sobie inteligentne liczniki, które automatycznie analizują zużycie energii i podpowiadają, jak je zoptymalizować. Informują, które urządzenia pobierają najwięcej prądu i o jakiej porze. Umożliwiają zdalne odłączenie części domu od sieci, gdy na przykład jesteśmy na wakacjach. To drobne udogodnienia, ale w dobie rosnących rachunków za prąd coraz więcej osób będzie szukało sposobów na optymalizację kosztów, a moim zdaniem Apator może to wykorzystać. A ty co myślisz o Apatorze? Podoba ci się ta spółka? Inwestujesz w nią? A może dopiero rozważasz zakup akcji? Dzięki za oglądanie. Jeśli ten materiał był wartościowy, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!